Philip J. Corso, żołnierz, który wierzył w obcych. Philip J. Corso, urodzony w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, był oficerem amerykańskiego wywiadu wojskowego. Podczas drugiej wojny światowej służył we Włoszech jako szef korpusu kontrwywiadu w Rzymie. Pomógł tysiącom żydowskich uchodźców uciec z Włoch i współpracował z Watykanem, by bezpiecznie ewakuować ich do Palestyny. W czasie wojny koreańskiej brał udział w tajnych projektach pod dowództwem generała Douglasa MacArthur'a oraz badał los zaginionych żołnierzy, później broniąc ich sprawy przed Kongresem U S A. Po wojnie dołączył do Rady Bezpieczeństwa Narodowego prezydenta Eisenhowera, a następnie pracował w Pentagonie, gdzie kierował Wydziałem Technologii Zagranicznych, odpowiedzialnym za analizę nowych i zaawansowanych wynalazków pochodzenia obcego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, w wieku osiemdziesięciu dwóch lat, opublikował książkę The Day After Roswell, Dzień po Roswell, w której twierdził, że po katastrofie U F O w Roswell armia U S A odzyskała technologię pozaziemską, która zainspirowała rozwój mikrochipów, laserów i światłowodów. Naukowcy odrzucili jego twierdzenia jako fantazję, lecz wielu postrzegało go jako patriotę, który odważył się powiedzieć prawdę. Philip J. Corso zmarł rok później, nie jako szaleniec, lecz jako żołnierz wierny swoim przekonaniom.